Czy znasz piosenkę Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia? Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jest ona zaczerpnięta z księgi proroka Izajasza, z fragmentu, który dzisiaj słuchamy w pierwszym czytaniu. A ta ufność, którą możemy złożyć w Bogu, jest właśnie kluczem do odzyskania sił i do tej mocy, która pochodzi bezpośrednio od Boga. A Jezus mówi, w jaki sposób to uczynić. Przyjść do Niego i wziąć Jego jarzmo, czyli Jego prawo, które na pozór może wydawać się trudne, uwierające, niełatwe do zrealizowania, bo po ludzku tak jest, ale ufając Bogu, przyjmując Jego pomoc, wiemy, że w ten sposób nie zostaniemy sami i osiągniemy szczęście tutaj, a przede wszystkim w wieczności. Czy przyjmiesz tę drogę? Szczęść Boże!